Kuźwa, Paka jest, o mój Boże. Siema, paczka, sraczka. Witam was wszystkich na odcinku z kopania z gościem specjalnym o treści Paczka Sraczka. Halo, Paczka, ho. Aha, jego jeszcze nie ma. Teraz on się będzie tam pierniczył i czekał, aż odpiszę mu, że jestem. No jestem, kuźwa. Co to odwalasz, Paka? Myślałam, że kopiemy. Halo. Jezus Maria, Paka, jak cię pierdzielnę, to kopnę cię, no serio. Chodź, Paka, kopiemy. Chodź. Chodź, kuźwa, kopiemy już. O, może być. Jezus, <laughs> miałam napisać chodź Paka, wyszło witaj. <laughs> Mamy problemy techniczne. Witaj, Robert, witaj. O, motherfuck. Chciałam normalnie ten, ale Jezus, jaka patologia. Ok. Ja też, mój drogi Paczko. Ogarnijmy se laser i kopiajmy. A dzisiejszym gościem specjalnym, jak widać, jest Paka, znany także jako Paczka, Paczkomat, Paka Sraka i jeszcze Skarb! Dobrze, Paka, jestem z ciebie taka dumna. Jesteś takim graczem po prostu z mózgiem, że to po prostu przechodzi ludzkie pojęcia, naprawdę. Jak ostatnio grałam w kopanie, <laughs> zresztą pewnie jak widzieliście, to było ciężko. <laughs> Suwaj dupsko, Paka, to moje bomby. Co jest? Co to <laughs> Chłop się opisał, a tu mu wszystko zablurowało. Ogólnie chciałabym, abyście napisali jeszcze... Zostaw mi to, dzieciaku. Abyście napisali w komentarzu, czy wolicie odcinki z kopania, czy z parkurów na BSP. Ok. Jak słyszysz, to dobrze. <laughs> No kuźwa, czemu nie mogłam... O ty kuźwa! Gdzie moje diaksy? Halo? Gdzie ty słyszysz ten skarb, Paka? Ty kuźwa, faktycznie. Ja też słyszę, o kuźwa. Jest! Ma! Brawo, Paka, mam cię. Mam cię, motherfuck.
Otworzyłeś? No, chyba tak. Dobra, Paka, dobry piesek. Dobra. <clears throat> Jeszcze tu sobie wezmę jakieś glineczki. I pasuje już zacząć kopać w dół porządnie. Gdzie to wyjście jest? To jest tutaj. Dobrze, dobrze. O Jezus. Jakbym zepsuła wyjście XD. W ogóle ktoś nam się wprosił na naszą chatę, ale no trudno. Zrobię może tak. Nie no, rozumiem, to jest oręż, okej. Każdy oręż wygląda tak samo. Ja wszystko jestem w stanie zrozumieć, a zwłaszcza ten oręż. Kuźwa, Paka, gdzie ty jesteś? No nie, co ty robisz, debilu? Wracaj! Wracaj, kuźwa! Co, kuźwa, jaka jazda? Nie no, nie ogarniam. Paka, ty to jesteś serio wybitny. Po prostu wybitny. Okej, mamy, kuźwa, jaskinię. I jest bardzo dobrze. Jaskinia. Fascynujące. Szukajmy tylko teraz tutaj skarbu. Bo na 99,9% on gdzieś tutaj jest. Nie wiem, na jakim poziomie nawet patrzeć. O! Paczka znalazł. Brawo, dobry piesek. <laughs> Gdzie tu kuźde wyjście jest? Gdzieś przy tym drzewie, nie? Nie tu. O, dobrze, Paka. Dobra, Paka. Dobra, Paka. Tutaj. <laughs> Zła paczka. O nie, nie? Kurde. Miałam diaksy. No cóż. <clears throat> No cóż, trudno się mówi. Aha, to mój pies w ogóle dał mi diaksy. Myślałam, skąd on się wziął, ale... Fajnie, Coco Jumbo. Idealna nazwa dla psa. Bars. Jezus, nie umiem pisać. Barso. <laughs> Beka z ciebie, Pako. <laughs> Uhuhuhuhu. Okej. O nie! Kolejna jaskinia i mamy kolejny skarbik. O mój Boże, ale dzisiaj nam szczęście dopisuje. Chodźcie, chodźcie, moja ekipo droga. Kurde, w ogóle jakaś znalazła się typiara, która ogarnia grę. Ile ona ma w ogóle, jaki on ma level? 65, dobrze. Dobrze, kurde. Ostawmy bombę. Suwaj dupsko. To moje. I jeszcze jedna jaskinia. No halo! Jezus Maria, lewituję. Nie! Kuźwa!
Ja pierniczę. Aż się muszę wybombować. Bo nie ma opcji, kuźwa, na odcinku zobaczysz. Jezus Maria, co to było? Nie, dalej! <laughs> Co to kuźwa jest? Paczko, mamy chyba drobne komplikacje. Jeśli tak to mogę nazwać. Widzisz mnie? <laughs> Kuźwa, co to jest? Jezusem jestem. Chodzę po niebie. Co ja zrobiłam? Wlazłam w bombę. Wlazłam w bombę i teraz kuźwa nie dam rady zejść. Zesrałam się! Tak się kuźwa nie da. Ja pierniczę, co to za upośledzone kopanie. Wracamy do paki. Jezus Maria, jak mnie zbugowało. Działa! Kuźwa. No i teraz, kurde, wszystko hula. No, Jezus Maria. Paczka! Gdzie ty, kuźwa, jesteś? Halo, paka. Halo? Tu? Dzień dobry. Tu. Tu. Kuźwa, jednak nie. Gdzie on jest? A tam chyba, no. O, XD, mam zojnę. Ci taka profesjonalna bomba, że ci kurde sadło wywali, patrz. O nie, jednak nie wyszło, chwila. Wow, paczka, jaka profesjonalna bomba. A Jezus, nie wyszło. To nie tak miało być. Dobrze, chodź paczka, chodź. Aha, na trzy. <laughs> Co? Dobra, pierw piekło, mityk, czy... Dobra, chodź, chodź paczka, chodź. Bo tam się nasza przyjaciółka nowa wkurza. Chodź paczka, chodź. Jesteś? Paczka, sraczka, no to kopiemy. Jeszcze Legę powinien być. O, jest! Nice. Chodź tu! Nie! Chodź tu. Chodź tu. Dobrze. Dobrze nam się taka osoba... <laughs> Ding dong!
My ding ding dong.
Boże, ale dobrze, że nam się taka w miarę ogarnięta osoba trafiła, która ma większy trochę level i no ogarnia trochę bardziej tą grę. A Jezus, co ja robię? Masz. Masz, paczka. Ty już tyle razy tą drabinę postawiłeś, że teraz moja kolej. A tu nie ma skarbu, powinien też być, no. Powinien być. Chyba że paczka otworzyła go beze mnie. Nie ma. Aha, nie, on ci wyżej będzie, no. On będzie pewnie gdzieś na ścianie. Tak myślę.
O, jest! Kurde, kto go znalazł? Paczka, no. Jezus Maria! <laughs> O Jezu! Dobrze! Dobrze, Paka, widzisz? 1000 IQ zagranie z tą drabiną. Dobra, i teraz wyłazimy na górę. Bo tam był jeszcze jeden na trzy. Ciekawe, czy ta osoba nas tutaj znajdzie ogólnie. Chodźcie, ta wieśniaki. Hello! Paka. No co ty, Paka, Co ty już po kopaniu? <laughs> Dobrze się czujesz? Nie no, kwiczę po prostu. Ten odcinek to jest coś pięknego. <laughs> O mój Boże. Lecą. O, w ogóle Paka zmienił kolor. Wcześniej był fioletowy, a teraz jest czerwony na tym tutaj pasku po lewej stronie. No nieźle. Tylko żeby ta dingowa przyszła. Dingowa, come on. <laughs> Czytasz mi w myślach, paczka. Nie, to jest hit po prostu. Wracaj tu, paczka, sraczka, wracaj. Paka, wracaj. Chodź tu, Paka. A, alala, falala, karala, bala, bala. Twoja stara. To przez Pakę. To wszystko przez Pakę. No teraz to wy se poczekacie, kuźwa. Dzień dobry. Proszę państwa, witam was. <laughs> Jestem, jestem. <laughs> Jezu, żul, jak to pięknie wygląda. A, czemu mam pięć kryształów? Co to za oszustwo? Jak wszystkie, ty głupi... Co? Jakieś kolejne bugi? Nie no, patologia. Patologia razy 1000. A! O, ja se wzięłam, lol. <laughs> No trudno, jak coś to nie... <laughs> Jak coś to była ding dong. <laughs> Nie! Postawmy sobie bombę. Dobrze. Jednak niedobrze. Jezu, ja też nie mogę ich zebrać. Jaka patologia. Nie! Znowu po... Nie! <laughs> Co? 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 Ja też nie mogę zebrać. No nie, no jaka patologia. A postawmy sobie dla jaj. Lol. Czekaj, ja wyjdę i O Boże. No i teraz Paka na mnie żeruje. Zaraz ja wyjdę i O kuźwa, prawie zdechłam. Już ci działa? A mi nie. Nie. <laughs> Lol. Muszę odebrać, dobra. Dobra, Paka 1000 IQ. Mi raz działa, a raz nie. Co to kuźwa jakieś hakersy wysyła? Co to kuźwa? <laughs> O Jezus Maria. Szatan! Szatan! Boże, jedno HP. Jedno HP, ale jakoś idę. Kuźwa, nie ta strona. Która strona? Dobra, muszę odebrać, tak jak Paka poradził. I sprawdzimy, czy jego metody się sprawdzają. O kuźwa, gdzie to wyjście tutaj? Dobra, sprawdźmy. Odebrało się. Pasuje teraz zdechnąć, bo z jednym HP to sobie raczej nie pogram. Tylko że nie ma takiego miejsca, gdzie bym mogła zdechnąć. Bo już od razu muszę zlecieć na dół. Dobra, zarąbmy się tutaj. Idealne miejsce. Jezus, szatan, Paka! Paka, co to bym tak miota jak szatan? <laughs> Co znowu? Co znowu? Znowu problem z oddawaniem. Excuse me? Co? Jak? Nie! Ty, ty, ty. Paczka, wynoś się od moich kryształów, które zostały w piekle nieodebrane. Oj, przepraszam, to nie moje miejsce, lol. Spadł wam. Spadł walec na swoje śmieci. O, nice, działa. Działa. Wszystko gicik i cacy. Jeszcze jedną bombeczkę i... O Jezus, nie trafiłam <laughs> się z bombą. A. Bomba i spierniczam. O nie, znowu. Powiem wam jedną rzecz. Jak grałam w to dokładnie 3 dni temu. Nie, w sobotę. Sobota, poniedziałek, niedziela, poniedziałek, wtorek. Dokładnie 3 dni temu, jak w to grałam, to nie było jeszcze takich problemów z kopaniem. O treści, że Dobra, nawet lasera nie widać, ja pierniczę. O treści takiej, że nie da się zbierać kryształów. Latam w przestworzach i nie da się zebrać kryształów, tak? Nie wiem w sumie. Powiedzmy, że to tyle. Ale tak czy siak jest to istna patologia. <laughs> Magia gwiazd. A raczej magia Wings. Dobra, wracamy. Super, mam 6 zojów i pokazuje mi, że mogę kupić bomby. Co? O Jezu, zaczyna się, zaczyna się. O nie. Aha, nie chce mi się postawić. <laughs> To są jakieś Co to kuźwa? Co to kuźwa jest? Aha, ok. Jakieś emoji wysylasz, czy co? <laughs> Ty, w ogóle ta osoba, która z nami kopie, jest całkiem... Nie jest taka chamska z tego, co zauważyłam, bo zostały mi tutaj chyba wszystkie kryształy, nie? I ona mi nie zabrała ich. I to w sumie chciałam po prostu ją teraz z tego miejsca pochwalić, że nie jest taką chamską krową, jak te wszystkie inne dzieciaki grające w PSP w wieku do 8 lat. Zarąbiście, że po 5 zebranych kryształach nie dam rady więcej ich zebrać. Dobra, wynośmy się z tego dziurska. W jednej grze odkryliśmy 30 bugów. Teraz ja. Gdzie? Kuźwa, gdzie? Gdzie ty latasz, Paka? Halo, Paka. Halo? Gdy skacze, to mnie... Tak! Mnie też! Mnie też, kuźwa. Udowodnić ci? A jednak teraz nie działa, ale wcześniej działało. Patrz, patrz. O, jednak nie wyszło XD. Ale tak czy siak wcześniej widzie. O ty, Paka! Paka, prawie bym wleciała w twoją bombę, uspokój się. Okej, błagam, powiedzcie, że mogę wszystko zebrać. Jeszcze jedna bomba, proszę, kuźwa. Tak bym sobie ją chciała ładnie postawić i w całości zebrać, a nie, że to 6 kryształków muszę latać do oddawarki. Aha, 2 kryształki, zarobiście. Ciekawe, jaki w ogóle mam laser. 125, ja pierniczę. Trzeba wyjść, trzeba koniecznie z tej dziury wyjść i coś zrobić, bo teraz mam problem, żeby cokolwiek teraz, no, kopać czy tam bombować, bo nie mam ani na bomby, ani na laser. Nie mogę kupić bomby, bo daję kod... Ja pierdolę. To kup dużą bombę. To małe kup. To małe, kuźwa. Widzisz, paczka, trzeba sobie jakoś radzić. Ja se oczywiście radzę. Błąd jeden, byczku. To kup se... <laughs> Jezus, zesikam się. O mnie też tak bierze. Patrz, paczka. Patrz, paczka, będziemy lewitować w przestworzach. Widzisz to? Fajnie. Fajnie, takie nowe umiejętności. Bardzo, no takie niebanalne. Uważam tę grę. <laughs> Kurwa. Tyle bugów nawet, chodziło mi o to, że po prostu tyle bugów nawet nie odkryliśmy w przeciągu wszystkich 4, 5 lat, jak w to graliśmy. Także uważam to i tak za sukces. <clears throat> Taki specyficzny, ale tak czy siak to jest sukces wielki. O kuźwa, patrz, kto wygrał, Paka. O, jakie podejrzane. <laughs> Wynik 2-3. Wygrałam S. <laughs> Wygrałam S, moje byczki, moi drodzy widzowie. To kopanie było po prostu cudem nad Wisłą, naprawdę. Tak się tutaj uśmiałam, że to po prostu przechodzi ludzkie pojęcia. Dziękuję wszystkim. Także no to tyle. Do zobaczenia. Miłego weekendu, moi drodzy.